trzynastego lipca rozpocznie się pierwszy z trzech sezonów bitew rankingowych World of Tanks w dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Szykujcie się na zacięte starcia, nowe wyzwania, wspaniałe zwycięstwa i cenne nagrody. Zmieniliśmy nieco system awansu między dywizjami. Liczba rang w każdej z nich została zmniejszona z piętnastu do dziesięciu. Spadła też ogólna liczba szewronów potrzebna do awansu do nowej dywizji. Czwarty i siódmy stopień w trzeciej dywizji i piąty stopień w drugiej oraz pierwszej dywizji są teraz stałe, a ósmy stopień w drugiej i pierwszej dywizji jest teraz chroniony. Te zmiany ułatwią awans do lig i na pewno wpłyną na wyniki osiągane przez każdego gracza. Bitwy bonusowe, które pozwalają przyspieszyć awans, pozostają bez zmian. Pojawią się też bitwy bonusowe w ligach, które będą bardzo podobne do tych zwykłych, z kilkoma istotnymi różnicami. Zdobyte bitwy bonusowe zostaną wykorzystane przed tymi zwykłymi i nie przeniosą się na następny dzień. Gracze otrzymają je automatycznie każdego dnia, a ich liczba będzie zależeć od szewronów zdobytych podczas kwalifikacji. Można też zyskać kolejne bitwy bonusowe, wypełniając specjalne codzienne misje. Pojawią się trzy misje dostosowane do konkretnych ról, które będą aktualizowane codziennie. Możecie wypełnić je w dowolnej kolejności. Na przykład lekkie pojazdy szturmowe będą musiały dostać się do pierwszej piątki pod względem zdobytego doświadczenia. Ciężkie niszczyciele będą musiały zadać trzy tysiące pięćset uszkodzeń wrogom, a obrońcy zyskać co najmniej sto pięćdziesiąt punktów doświadczenia roli. Wszystkie misje są dostosowane do roli pojazdu. Wypełnijcie je, aby zyskać obligacje i codzienne bitwy bonusowe. Gracze, którzy dotrą do drugiej dywizji, będą mogli uzyskać wyjątkowe pojazdy za obligacje Kampfpanzer pięćdziesiąt T dziewiątego poziomu i styl trzy D Aquilifer dla Progetto sześćdziesiąt pięć. Pojawi się zniżka na te czołgi, którą można kumulować, a jej rozmiar będzie zależeć od wyników podczas sezonu. U graczy, którzy jako pierwsi dotrą do pierwszej dywizji, wyniesie ona pięćset obligacji. Dotrzyjcie do lig, aby ją podwoić. Jeśli grając w lidze dostaniecie się do pierwszej dziesiątki drużyny pod względem zdobytych punktów doświadczenia, można dostać dodatkowe tysiąc lub tysiąc pięćset obligacji, zależnie od liczby rozegranych bitew. Maksymalna możliwa zniżka w pierwszym sezonie może sięgnąć sześć tysięcy obligacji. Odpiszemy ją od liczby waszych obligacji po zakupie przedmiotu ze zniżką. Pamiętajcie, że maksymalna zniżka nie może przekroczyć sześćdziesięciu procent początkowego kosztu przedmiotu.
Ostrożnie planujcie swoje wydatki. Ponadto w trybie rankingowym zobaczymy roczną klasyfikację najlepszych graczy. Uwzględni ona wyniki zdobyte podczas wszystkich trzech sezonów bitew rankingowych dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego i będzie dostępna od drugiego sezonu na zasadzie codziennie aktualizowanego rankingu. Uwzględnimy też wyniki z pierwszego sezonu. Do klasyfikacji trafią gracze z najlepszym wynikiem z ich najlepszego sezonu. A najlepsza dwusetka otrzyma dodatkowe nagrody. Omówmy je zatem. System nagród za sezon pozostał taki sam. Gracze mogą otrzymać obligacje, złoto, kredyty, dni konta premium World of Tanks i inne cenne przedmioty w grze. Gracze, którzy dotrą do lig, otrzymają również styl i odznakę, której trzeba będzie bronić. Przejdźmy do corocznej nagrody. Wciąż będzie ona zależeć od liczby żetonów zdobytych w ciągu trzech sezonów. Za ukończenie kwalifikacji i każdej dywizji gracze otrzymają jeden żeton rangi, ale dostaną też kolejne, jeśli dotrą do Złotej Ligi przed końcem sezonu lub zostaną sprinterami. Trzy żetony przyniosą graczom małą nagrodę, a sześć standardową. Jeśli zgromadzicie dziewięć żetonów, otrzymacie zaawansowaną nagrodę, a w przypadku zdobycia aż piętnastu nagrodę maksymalną. Dwie ostatnie nagrody pozwolą sięgnąć po najbardziej pożądaną zdobycz roku – amerykański czołg ciężki dziewiątego poziomu Concept jeden B. Jest to wszechstronny pojazd z dobrą mobilnością jak na czołg ciężki i pochyłym pancerzem, jak przystało na pojazd z U S A. Weźcie udział w bitwach rankingowych i rywalizujcie z innymi. Pokonajcie najlepszych, by dostać cenne nagrody. Powodzenia!